Hej, jak się macie? Witam Was na kanale Retrosektor. Dzisiaj zrobimy rozpakowanie trzech zaległych przesyłek z zeszłego miesiąca. Yy, powinny znajdować się tu gry na GameCube'a. Nie ukrywam faktu, że ostatnimi czasy troszeczkę bardziej właśnie zagłębiłem się w struktury tego sprzętu i tam coś postanowiłem sobie dokupić do kolekcji. GameCube'a posiadam jakoś od dwa tysiące siódmego roku i w sumie pamiętam, że ta konsola trafiła do mnie ze sklepu Game. Chyba to był Game albo Blockbuster. I kupiłem ją głównie po to, by ogrywać sobie po kolei wszystkie rezydenty. I te gry pozostały do dnia dzisiejszego w mojej kolekcji, ale też jest sporo gier na GameCube'a, z którymi nie miałem po prostu styczności, a tą zaległość myślę, że warto nadrobić i w sumie każda z tych gier tutaj yy, została wydana z dodatkową akcesorką usprawniającą granie. Tak więc sobie po kolei przez to przebrniemy. Niestety yy, tu mamy samą grę bez akcesorki, ale z tego co mi wiadomo, akcesorkę można łatwo sobie zdobyć, ponieważ powinna to być mata do tańczenia, a gra, którą tutaj mamy, jest Dancing Stage Mario Mix. Wiecie co, obniżę troszkę kamerkę. O. Było to wydane w dużym boksie wraz z matą do tańczenia, ale okazało się z mojego małego researchu, co my tu mamy, jest instrukcja? Czy nie ma instrukcji? Jest, kurde. Dobra, fajnie trafiło. Z mojego małego researchu okazało się, że to jeszcze nam dupło. <laughs> No dobra. Patrzcie, nie mogę dokończyć myśli. Że maty od Konami były również te same maty, były wydawane z grami na Wii, ponieważ ten system został przeniesiony, oczywiście jest kompatybilny i został przeniesiony na Wii. I w sumie można korzystać z maty, jakiejkolwiek maty od Konami, właśnie odpalając tę grę, czy to na GameCube, czy na Wii. Oczywiście matę podłączamy tym samym wtykiem jak kontroler do GameCube'a. Tak więc myślę, że tutaj będzie fajny motyw, by obcykać sobie ten tytuł, jak płytka jest popalcowana. Tu jest coś nieładnego. Mam nadzieję, że to widzicie. Śmieć. Ok. Ani jednej ryski. Jest zakurzona, jest popalcowana, ale ani jednej ryski, tak więc tutaj udało się to zakupić. No, oglądałem ceny pełnego zestawu a propos dotyczącego tego tytułu, ale to jest praktycznie niemożliwe do zdobycia, tak więc postanowiłem zakupić samą grę i zakupiłem to w Ceksie. Gra kosztowała mnie osiem funtów.
czterdzieści złotych. Myślę, że dobry okaz, tym bardziej, że też w sumie nie widziałem też, by ktokolwiek <laughs> sięgnął po tę grę i ją zaprezentował na YouTube. Tak więc tutaj może być odważny krok, przynajmniej sprawdzając i testując ten szpil. Taneczna gra z Mario. Powiem wam, że o tej grze dowiedziałem się ostatnimi czasy. Patrzcie, tu będzie walić się kombosy na D-padzie albo na macie. Będzie się po prostu po tym deptać, po tych strzałkach. No dobra, sprawa do obcykania. Muszę jeszcze załatwić matę i będę chciał to sobie obcykać, ogarnąć ten temat. Minęło kilka dni, a w międzyczasie udało mi się załatwić matę do tańczenia pod tytuł Dancing Stage Mario Mix. Dokładnie mówiąc, ta mata nosi profesjonalną nazwę Action Pada. No dobra, Action Pad po-, powinien znajdować się w tym dużym pudle i zakupiłem to po prostu wraz z jakąś grą na Wii. Jakąś taneczną grą na Wii, nawet nie kojarzę tego tytułu, tylko wiem, że była to gra, e, którą również wydało Konami. E, Zobaczmy, jak prezentuje się ta mata, bo jestem cholernie ciekaw. I prawdopodobnie ta gra na Wii powinna, powinna, ale to nigdy nie wiadomo, być po prostu w dużym boksie, a coś mi się wydaje, no właśnie, to co mi się wydaje, dużego boksa nie ma, jest za to dużo folii, jest gra, co to jest? Dancing Stage, Hottest Party. No niestety, nie ma oryginalnego pudełka. Stan. No dobra, jest ok. Wii Dancing Stage od Konami. A zobaczmy, bo też wiem, że na Wii były tematy od jakichś tam trzecich firm. Zobaczmy, czy to jest mata od Konami. Bo jak nie, to raczej lipa. Czy ta mata jest od Konami? Jest od Konami. No dobra. Będzie ją trzeba sobie fajnie wyczyścić, odświeżyć. Mamy tutaj symbol Konami i wtyk, jakim podłączymy to do GameCube'a. No mam nadzieję, że będzie to sprawne na chodzie. No jest identyczny. O, tu mamy sprzęcior.
No dobra, mam nadzieję, że to będzie wszystko śmigać. Na weekendzie to sobie oczywiście przetestuję. Yy, czy ta mata, no mam nadzieję, że mata będzie sprawna. W sumie tutaj za bardzo chyba nie ma co się zepsuć. Mam nadzieję, że to jest mata taka, wiecie, antypoślizgowa, że po prostu człowiek nie rozwali se kurde łba. Okej, mata od Konami jest. Dancing Stage Mario Mix jest, tak więc będzie można to przetestować. Teraz przejdziemy do tej gry. Nie wiem tylko, który to będzie tytuł, ale też gra powinna wykorzystywać, no powinno być w komplecie. Powinno to wykorzystywać dodatkową akcesorkę. To już udało mi się zakupić na eBayu. W sumie te dwie gry. Zobaczymy tylko, która tutaj gra się znajduje. Aha, no dobra, już wiem, o co kaman. Mamy tutaj Final Fantasy Crystal Chronicles i zapłaciłem za to sto pięćdziesiąt złotych. Myślę, że się sprawa opłaciła na tyle, że w zestawie powinien być kabel do Game Boya Advance, bo pomimo tego, że można wykorzystać tradycyjny kontroler z GameCube'a, można również ogrywać to przy wykorzystaniu kieszonkowej konsolki Game Boy Advance, pod warunkiem, że kabelek został dołączony. Mamy tutaj wersję P A L. Dobra, powinna być, nie mogę tego domknąć, a nie. Powinno być wszystko po angielsku. Tak, zgadza się. Na bank była wersja również i francuska, jak i zarazem niemiecka. Ale mnie interesowała wersja brytyjska. Zobaczmy ten komplecik. Płytka jest, stan. No są zarysowania, ale na bank płytka będzie śmigać. Jest instrukcja. O, mamy tutaj jakieś zapiski. Zobaczmy, co tutaj ktoś nam pozostawił za informację. Pismo ciężkie do rozczytania, ale tu mogą być jakieś wskazówki. <laughs> Dobra, to sobie zobaczę na spokojnie. Lightning brings the... Co? Nie wiem, nie umiem przeczytać tego słowa.
No dobra, jakieś wskazówki. Ktoś nie ma zbyt pięknego, urokliwego pisma, ale stan całkiem, całkiem przyzwoity, nie powiem. Dobra, co my tutaj dalej mamy? To sobie odstawimy może tu. Instrukcja dotycząca przewodu Game Boy Advance, łączącego naszą małą konsolkę z GameCube'em. Sam ten kabel kosztuje coś około stówki, a za grę dałem sto pięćdziesiąt złotych. No to tu okazja była naprawdę całkiem, całkiem przyzwoita a propos tego zakupu. I w sumie chyba to powinno być już wszystko. Nie ma żadnej dodatkowej instrukcji. Dobra. No widzicie, w jakim stanie jest pudełko. Swoje zdecydowanie przeszło. Tu jest jeszcze jakaś stara etykieta. Jest napisane The Software Store Hereford. Kosztowało to kiedyś dwadzieścia funtów. No to przepłaciłem o dziesięć funtów. Ale fajnie, że jest komplecik. Tak się to zachowało. I ostatnia gra. E, tutaj gra niespodzianka. Zobaczmy, co to teraz tutaj będzie się skrywać. Również w Big Boxie gra. E, nie było zbyt wiele gier wydanych w Big Boxie na GameCube'a. Chyba jeszcze były poza tym Mario Mix, Final Fantasy Chronicle, Odamą, którą tutaj mamy. Były jeszcze chyba, wydaje mi się, że dwa Mariany. Mario Party szóstka i siódemka. Ale to będę musiał jeszcze sprawdzić dokładnie. Mamy tutaj bardzo dziwaczną grę w wydaniu na GameCube'a. Tylko i wyłącznie na GameCube'a. Odama. Wykorzystująca mikrofon, podobnie jak szósta i siódma część Mario Party. Jeszcze jest zaklejenie, ale to już było otwierane przedtem. Po angielsku. Pięknie. I za tą grę zapłaciłem sto pięć złotych, również na eBayu w licytacji. To był, kurde, dobry zakup. Przynajmniej tak mi się wydawało na tamtą chwilę. Stan bardzo dobry. Jest instrukcja. Sprawdźmy. A jest U K V, czyli po angielsku wszystko. Jest ta tradycyjna reklamka. Karta z kodem. Zdrapka jeszcze nie zdrapana. I płytka. Zobaczmy, jaki to ma stan.
Kurde, nóweczka. Nie wiem, czy to kiedykolwiek było odpalane. Widać, że ktoś tutaj, kurde, o to zadbał. Dobra, grę może damy sobie z tej strony na wystawkę final. Jeszcze wszystko we folii. Tu już chyba nic nie ma. Dobra, tu już nic nie powinno się więcej skrywać. Poza mikrofonem, którego będziemy wpinać w drugi port slotu kart pamięci, jest również taka podstawka, którą wpina się w kontroler i się zapodaje mikrofon. Coś takiego. No, pierwszy raz mam kontakt z mikrofonem przy jakiejkolwiek grze na jakąkolwiek konsolę. I będziemy tutaj wydawać komendy. Ta gra to nic innego jak połączenie strategii z pinballem. Bardzo dziwne połączenie. No i powiem Wam, że tu jest temat, który może być godny uwagi, sprawdzenia. Tym bardziej, że wykorzystuje się akcesorkę w postaci mikrofonu. Komendy będzie trzeba wypowiadać. Mam nadzieję, że to nie będzie coś takiego, że po prostu wypowiadamy jedno słowo bez końca cały czas, że będzie to zrobione w jakimś sensie, w jakimś sensownym stylu. Ciekawe, czy to są wypisane jakieś komendy. Co my tu mamy? Plakat, nie mapkę na środku. No ładnie. Takiego bajeru się nie spodziewałem. Różnego rodzaju taktyki. Voice commands. Dobra. Advance, fall back. No, jest kilka komend. Tylko tyle. Tylko sześć komend mamy. No, niezbyt wiele. No ale dobra. To sobie sprawdzę, zobaczę co i jak. Gra zapowiada się fantastycznie. Tu mamy sposób wpięcia tej podstawki na mikrofon do kontrolera. No i w sumie tyle. No, wypasior.
Teraz szykuje się cholerny drugi lockdown, tak więc ja zdecydowanie w wolnym czasie będę sobie ogarniać te gry, a też na dniach ma przyjść do mnie konsolka, więc zrobimy mały przegląd tego sprzętu z rozpakowaniem. Zobaczymy co i jak, ale to prawdopodobnie stanie się e, gdzieś tak w przeciągu najbliższych dwóch, trzech dni. Dobra, tyle wszystkiego dobrego na obecny czas. Mi się wydaje, że ceny były całkiem przyzwoite, jak za tych kilka dobrych gier. Tym bardziej, że to zachowało się w pełnych boksach, komplety, jeszcze nawet oryginalne folijki. No, powiem wam, że ludzie teraz troszeczkę wyprzedają tych gier. Też widzę, że cenowo sporo z tych starszych gier teraz po prostu idzie w dół. Na przykład ten Final Fantasy Crystal Chronicles został wydany na Switcha. No, niestety nie da się podłączyć Game Boy Advance. Oglądałem filmik, w którym koleś próbował to podłączyć do Switcha poprzez specjalny GameCube Converter. No i nie udało się odpalić tego, wykorzystać po prostu małego Game Boya przy Switchu. Ale udało mu się podłączyć kontroler z GameCube'a i był w stanie po prostu grać Final Fantasy na Switchu przy wykorzystaniu kontrolera z GameCube'a, tak więc no coś tam, coś tam dobrego z tego pozostało. Dobra, tyle z tego wszystkiego. Ja się żegnam. Na razie trzymajcie się. Hej!